Odyseja Umysłu to międzynarodowy konkurs edukacyjny, w którym rokrocznie bierze udział kilkaset tysięcy uczniów i studentów z całego świata. Głównym celem konkursu jest rozwój zdolności twórczych dzieci i młodzieży. W tym roku w polskiej edycji Odysei Umysłu bierze udział sto dziewięćdziesiąt jeden drużyn, czyli prawie tysiąc czterysta uczestników z całej Polski. Skok Stefczyka towarzyszył uczestnikom podczas finału imprezy.
Uczestniczą e, ci, którzy chcą. E, mamy grupy z najrozmaitszych szkół, nie są to w żaden sposób dzie- e, dzieci wybierane, po prostu takie, którym się chce coś fajnego robić.
Zawodnicy musieli się zmierzyć między innymi z takimi problemami jak wymyślenie trzynastej pracy Heraklesa czy zbudowanie z drewna balsa osiemnastogramowej konstrukcji, mogącej utrzymać nawet kilkusetkilogramowy ciężar.
U nas akurat y, y, Herkules musi pokonać y, tygrorybę y, i zostanie ona zapomniana, tak że u- ufolutki zabiorą raport, który miał iść do Jana Parandowskiego.
Mam ci do przekazania bardzo ważną wiadomość. Będziesz musiał wyciągnąć za to igłę ze stogu siana. Igła ze stogu siana? O rany!
Ta niepozorna konstrukcja uniosła rekordowy ciężar dwustu trzydziestu kilogramów. Odyseja Umysłu jest organizowana po raz osiemnasty. Z każdym rokiem konkurs cieszy się coraz większym powodzeniem.
Coraz większy poziom reprezentują uczestnicy konkursu. Mamy tutaj drużyny, które już kilka dobrych lat startują w Odysei Umysłu i naprawdę widać ich ogromny postęp.
Odyseja Umysłu uczy dzieci i młodzież kreatywnego i krytycznego myślenia, angażując je w proces twórczego rozwiązywania problemów. Odyseusze pracują w drużynach, bo grupa to większa siła twórcza niż jednostka. Wbrew pozorom to nie tylko zabawa.
Te umiejętności, które tutaj zdobywają, bardzo im się przydają w życiu. Bo to, czego się uczą tutaj, to jest dokładnie to, czego będą się uczyły, co będą musiały robić w pracy. Bo dzisiaj, dzisiejsze nasze pokolenie jeszcze jest przyzwyczajone do pracy na jednym stanowisku, na kilku stanowiskach w życiu. Pokolenie, które bierze udział w Odysei w tej chwili, będzie pracowało kilka na, na kilkunastu stanowiskach, będzie zmieniało pracę, będzie musiało się adaptować. Zdolność reagowania na to, zdolność uczenia się i tworzenia nowych rozwiązań będzie kluczowa dla nich.
Zwycięzcy konkursu ogólnopolskiego otrzymają prawo reprezentowania Polski w finałach światowych Odysei Umysłu, które odbędą się pod koniec maja w stanie Iowa w Stanach Zjednoczonych. Laureaci drugich miejsc pod koniec kwietnia pojadą na Słowację, by wziąć udział w festiwalu europejskim. W ubiegłym roku w finałach światowych polskie drużyny zdobyły liczne nagrody.
Nasze drużyny wypadają na finałach światowych bardzo dobrze w porównaniu z innymi krajami. Nie ma roku praktycznie, w którym nie przywozilibyśmy kilku złotych i srebrnych medali w różnych kategoriach.
Numer jeden Słubice. Brawa!
Ogólnopolski finał Odysei Umysłu to spotkanie nieszablonowo myślących młodych ludzi. Dla Odyseuszy to okazja do zawierania nowych znajomości, wymiany doświadczeń, zdrowa rywalizacja, a jednocześnie świetna zabawa. Tutaj każdy, bez względu na wynik, jest zwycięzcą.